To jest już z podręcznika, z zadania pierwszego, strona 94. Zobaczcie, mamy znowu dwa moduły, rysujemy ośkę i zaznaczamy miejsca zerowe. Pierwszy moduł, miejsce zerowe będzie miał w minus 1 drugiej, przepraszam, w minus 2, sorry, a drugi w jedynce. No i znowu numeruję sobie moduły, żeby sobie pozaznaczać teraz znaki. Pierwszy moduł poniżej minus 2 ujemny, tutaj dodatni. Drugi moduł tu ujemny, a tu dodatni. No i pierwszy obszar, minus nieskończoność do minus 2 i od razu, słuchajcie, rozwiązuję. Czyli mam oba moduły ujemne, opuszczam moduły, zmieniam znaki na przeciwne i tu proszę zwrócić uwagę, jest minus jako znak odejmowania. Natomiast ja mam w drugim module zmienić znak na przeciwny, czyli postawić dodatkowego minusa, więc ostateczny, proszę Państwa, rachunek będzie taki, że mam plus i nic się nie zmienia, bo będę miał taką sytuację minus, minus x plus 1. I ten minus to jest z odejmowania, ten przed nawiasem, a ja w nawiasie już zapisałem po zmianie znaku, więc ostatecznie wracam do tego, co było pod modułem. Więc na to uważajcie, żeby tu się znowu nie pomylić. No i sobie rozwiązujemy. Minus 2x, czyli mamy minus x równa się, tu będzie minus 5 równa się 8, czyli x równa się minus 8. Minus ósemka wpada nam, mamy rozwiązanie. Obszar drugi, minus 2 do plus nieskończoności. Czyli tak, pierwszy bez zmiany, 2x plus 4, drugi jeszcze ze zmianą, czyli tak jak było wcześniej, plus x minus 1 i równa się 3, czyli mamy 3x równa się 0, czyli x równa się 0. Oj, sorry, nie do plus nieskończoności, co ja napisałem. Mam nadzieję, że już tutaj się skrzywiliście. Do jedynki oczywiście. No i pytanie, 0 wpada nam tu? Wpada, czyli jest drugie rozwiązanie. Trójka, oba dodatnie, czyli 2x plus 4. No i tu, proszę Państwa, opuszczając moduł, zostawię sobie, czyli zobaczcie, ten minus znowu to jest to odejmowanie pomiędzy modułami, a opuszczając moduł zostawię bez zmiany, ale teraz uwzględniając to odejmowanie będę miał minus x plus 1.
I tu będę miał tak, x równa się 4, 5 minus 2, a nie napisałem obszaru sobie, od 1 do plus nieskończoności. No i tym razem, proszę Państwa, minus dwójka nie należy, czyli nie jest rozwiązaniem. Mamy dwa rozwiązania, minus 8 i 0. Dobra. A co, proszę Państwa, w przypadku trzech modułów? Gdybyśmy mieli na przykład coś takiego. X plus 1 minus na przykład 2x minus 1 równa się moduł z x. Tu, proszę Państwa, gdyby robić to tymi klamrami, czyli rozpisywać każdy moduł z definicji, w każdym module mielibyśmy dwa przypadki, dwa obszary. No i teraz, proszę Państwa, trzeba by każdy z każdym połączyć, czyli 2 razy 2 razy 2, 8 przypadków. Ale, proszę Państwa, tam aż 5 okazałoby się pustych. Dlaczego? No, dlatego właśnie, że ta skrócona metoda pokazuje nam, że jak każdy moduł ma jakieś tam swoje miejsce zerowe, przepraszam, 4 puste, bo będziemy mieć tym razem 4 obszary tylko, bo 3 liczby dzielą nam oś liczbową na 4 części, czyli połowa, proszę Państwa, tych przypadków byłaby pusta. Przy 4 modułach, no to tamtą metodą już mamy 16 przypadków, a niepustych byłoby tylko 5. Czyli im więcej modułów, to tym lepiej nam się sprawdza ta metoda. No i tym razem, proszę Państwa, będziemy potrzebowali tutaj sobie zrobić taką tabelkę na 3 moduły, tylko miejsca zerowe trzeba będzie pozaznaczać. Czyli tak, tu mamy minus jedynkę, z trzeciego mamy 0 i z czwartego mamy jedną drugą. No i rysujemy jedynka, dwójka, a na dole będzie trójka. No to proszę Państwa, jedynka ma punkt graniczny w minus 1. No to tak, tu mamy ujemne, tu dodatnie, tu dodatnie, tu dodatnie. Dwójka ma punkt graniczny w jednej drugiej, czyli przed jedną drugą mamy minusy, tu mamy plusa. Oczywiście, proszę Państwa, to nie jest tak, że najpierw zawsze z lewej strony minusy, potem plusy, bo w podręczniku w zadaniu drugim, strona 94, w podpunkcie na przykład D, zwróćcie uwagę, że tam jest 4 minus x i akurat Dla tego modułu najpierw będzie plus przed czwórką, a za czwórką będą minusy. No i trójka. Trójka ma w zerze granicę, czyli tu mamy minusy, a tu mamy plusy. No i proszę zobaczyć, co dostajemy. Obszar pierwszy, przedział od minus nieskończoności do minus jedynki otwarty i jak będzie wyglądać nasze równanie. Wszystko mamy same minusy, czyli wszędzie zmieniam znaki. Minus x minus 1 plus 2x minus 1, bo tutaj mamy taką samą sytuację jak wcześniej, że mamy podwójną zmianę znaku z racji odejmowania, równa się minus x. No i co trzeba zrobić? Rozwiązać i sprawdzić, czy rozwiązanie wpada do przedziału. W dwójce pierwszy moduł dodatni, czyli x plus 1, pozostałe ujemne, czyli tak jak w równaniu powyżej. Aha, obszar jeszcze, sorki, ale to już myślę, że już wiecie, o co chodzi. Od minus 1 do 0. No i znowu rozwiązujecie, sprawdzacie, czy równanie wpada do przedziału. Obszar trzeci, od 0 do 1 drugiej. Tutaj mamy pierwszy dodatni, czyli x plus 1, drugi jeszcze ujemny i trzeci dodatni. No i znowu rozwiązujecie, sprawdzacie, czy rozwiązanie wpada. No i czwórka od 1 drugiej do plus nieskończoności. Tu już wszystko dodatnie, czyli x plus 1 minus 2x plus 1, bo tu, proszę Państwa, przez tego minusa wszystko równa się x. No i znowu rozwiązujecie i sprawdzacie, czy wpada. Tu od razu Wam w czwórce powiem, że zresztą jak się przyjrzycie, tu, proszę Państwa, wychodzi sprzeczność, bo x nam się wyredukują, zostaje nam 2 równa się 0, mamy sprzeczność, czyli też oznacza to, że czwarty przypadek nie ma rozwiązania. Proszę Państwa, gorąco polecam zadania ze strony 94, zadanie pierwsze i zadanie drugie. Oczywiście, jeżeli byście mieli ochotę, żeby sprawdzić sobie poprawność rozpisania tych równań, to proszę mi wysłać. Obiecuję, że to przejrzę i dam odpowiedź, czy jest wszystko w porządku, a jeżeli będą jakieś pomyłki, to odeślę poprawione. Co natomiast z nierównościami, proszę Państwa?
Z nierównościami sprawa ma się dokładnie tak samo. To znaczy, mając sobie na przykład coś takiego, moduł z x plus 2 dodać, nie wiem, x mniejsze lub równe niż moduł z 3 minus x. No to tu znowu, proszę Państwa, co robimy? Wyznaczam sobie miejsce zerowe, minus dwójka to jest miejsce zerowe pierwszego modułu, trójka drugiego. Pierwszy, drugi, tutaj minus, plus, plus, a tu będzie odwrotnie, plus, plus i minus. No i proszę Państwa, co robię? Znowu biorę sobie pierwszy obszar od minus nieskończoności do minus 2. Pierwszy moduł ujemny, czyli zmieniam mu znaki, sorry, minus 2. Dodać x mniejsze lub równe, drugi dodatni, nie zmieniam nic. I rozwiązuję sobie. I teraz popatrzcie, tu mi się ładnie redukują x z lewej, czyli zostaje mi tak, to sobie albo zrobimy tak, x, a sobie przerzucę tu, dwójkę sobie przerzucę tu, mniejsze lub równe od 5. Tak? I znowu, to rozwiązanie x mniejsze lub równe od 5 wynikają z tej nierówności. Nie? Tylko znowu, ta nierówność generalnie bez dodatkowych warunków może być rozwiązywana na całym R. Ale my znowu mamy świadomość tego, że nasza nierówność wygląda tak, jak wygląda, ale pod warunkiem, że bierzemy liczby z przedziału minus nieskończoność minus 2. Nie? Więc co teraz robimy? To, co nam wychodzi, przecinamy z tym obszarem, na którym rozwiązywaliśmy. A że ten obszar, na którym rozwiązywaliśmy, cały wpada nam do tego rozwiązania, to znaczy, że cały ten obszar, czyli rozwiązanie z tego obszaru to jest po prostu cały ten przedział minus nieskończoność minus 2. Dobra, co na drugim obszarze? Oba dodatnie, czyli mam x plus 2 plus x mniejsze lub równe 3 minus x. Czyli mam tak, x mniejszy lub równy od 1. Aha, nie napisałem obszaru. No. Rozpatrujemy na przedziale, sorry, domknięty minus 2. Aj, sorry, że się tak mylę dzisiaj, bo chcę szybko, szybko i tak wychodzi. No i znowu, proszę Państwa, co robimy? Przecinamy to z naszym przedziałem. No ale tym razem okazuje się, że już nie wszystko nam będzie wpadać, czyli część wspólna tego naszego obszaru, na którym rozwiązujemy i rozwiązania, które wyszło, to przedział od minus 2 do 1.
Natomiast na trzecim obszarze pierwszy moduł jest dodatni, x plus 2, dodać x, a drugi jest ujemny, czyli będziemy mieć minus 3 plus x. Czyli x mniejsze lub równe minus 5. I teraz proszę zobaczyć, a obszar, na którym rozwiązywaliśmy, to był od 3 do plus nieskończoności. I teraz co się okazuje, że rozwiązanie ma puste przecięcie z obszarem, na którym rozwiązywaliśmy, czyli z trzeciego warunku rozwiązanie jest puste. Więc teraz co należy zrobić z tym, co wyszło OK, czyli rozwiązanie z pierwszego przypadku i rozwiązanie z drugiego przypadku. Te przypadki, proszę Państwa, są rozłączne. I teraz tak jak w równaniach, tam jak mieliśmy dwa rozwiązania, to oba były dobre, tak? Czyli mówiliśmy, że rozwiązanie było tak jak wcześniej 0 lub 8, tak samo tu, proszę <clears throat> Państwa, <clears throat> przepraszam, coś mi zaleciało. Tak samo tutaj <clears throat> też spinamy to spójnikiem lub. A że <clears throat> spójnik lub odpowiada sumie zbiorów, no tak sobie te dwa zbiory, które otoczyłem pętelką, sumujemy, to one w minus dwójce nam się skleją i mamy przedział od minus nieskończoności do jedynki. Czyli to jest, proszę Państwa, tylko taka delikatna różnica, jeśli chodzi o nierówności. No myślę, słuchajcie, że z nierówności tyle Wam wystarczy, bo tak naprawdę cały ten główny trzon rozwiązania nierówności jest taki sam jak w przypadku równań. No i znowu, proszę Państwa, poćwiczcie sobie na zadaniu trzecim ze strony 94. Dobra, dzięki za uwagę i jeszcze raz mówię, gdybyście chcieli mi podesłać coś do sprawdzenia, to śmiało.